Dobra, czekaj, Nikodem. <laughs> Dobra, przepraszam was, ale urwało nam nagranie. Ja tyle mówiłem, nawet się nie skapnąłem, że urwało nam nagranie. To czekajcie, ja was postawię tutaj.
Bo Miki może gadać, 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 gadać.
No bo ja muszę gadać, bo.
O kurde, o kurde, o kurde.
I jakby co, to jestem na LTM. Jak ktoś nie wie, co to jest LTM, to tutaj są takie fale. Polecam tutaj właśnie mieć klona, bo bardzo ułatwia.
Ogólnie polecam, jeśli ktoś jest początkujący.
Tak. I polecam, bo tutaj są łatwe free secrety.
Aha, bo ktoś jest
Dobra.
15. Kradnę la kukaracza przeklęta.
Aha.
O, za 12. 6, 7. 6, 7.
Co ci? No i to LTM jestem tutaj, no. I my skończyliśmy na Los Mateos, nie wiem, czemu nam przerywa, tak? Ale spróbuję na właśnie 100 subów ogarnąć takie już profesjonalne nagrywanie. I my mamy, ja mam 13 lat, a Nikodem ma
11.
No 11 ma. Trochę jest młodszy.
Ty masz 12.
Ja mam 13. W tym roku już skończyłem.
12.
Dawno.
Cześć, chłopaki. Czemu wszyscy mi kradną? No idiot.
Ty jesteś na publiki?
Tak.
Co ja gadam?
No.
Znaczy na Los Mateos.
Co to?
To jeszcze mówię wam, że jak chcecie normalnie u mnie trade'a, to tylko na moim PV i piszecie niki w kom, nie? I tak w ogóle to jeszcze ta jedna osoba wygrała Noti Noti, to niech się do mnie zgłosi, bo zaraz będą komentarze, że tam rozdajesz brainroty, a tak naprawdę nie rozdajesz, nie? I naprawdę chcę rozdać, bo ja już nie kończę, ale no po prostu ten Noti Noti nie jest aż tak dużo wart. I chcę rozdać.
Co? Teraz jest bardziej...
Dla mnie jest dużo wart, ale znaczy... O kurde, debil.
On teraz jest bardziej wartośniejszy niż 6-7.
No wiem. No ale... Dobra.
Wchodzę na jakieś prywaty.
No i rozdaję tego Noti Noti, no. Nie wiem, miał się do mnie zgłosić na PV, ale coś nie zgłasza.
Skibidi toilet.
Ja chodzę do klasy szóstej.
Piątej.
Jakiej piątej? Przecież ja mam 13 lat.
Do piątej chodzisz.
<laughs> Nie chodzę do piątej. Wcale nie tak, że nie zdałem.
I z tego fuse'a, co mi tutaj wyszedł, to wyszedł mi Los Trios. Mieliśmy spamić, nie? Robiliśmy jeszcze Los Faquitas Saturnitas, Los Mateos, bla bla bla.
Dwa razy robiliśmy.
Tak, Los Faquitas.
No Six Seven to się nazywa.
A ja mam skina Six. Poproszę tatę <laughs> na dzień dziecka, żeby mi kupił Robuxy.
A później dywan sobie kupisz.
Nie, bo ja chcę tylko 500 Robuxów, bo nie jestem taki wydatny. Ja teraz chcę tylko, bo skina już mam. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Bardzo fajny, niebieski. Nie lubię jakoś niebieskiego, ale mój ulubiony kolor to czerwony, a twój, Nikodem? Brązowy? Nie. Niebieski?
Nie.
A jaki? Czarny.
Ej, mam Ying Yang Leu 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 Le. Opa, Ying Yang.
Leu, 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 le. Ja zaraz też będę grać na publikach.
No, tylko musisz sobie przełożyć brainroty.
Dokładnie. A z tym moim netem na telefonie to się chyba nie skończy nigdy. O shit, gdzie jestem? Aha, tu już! Dobra, to sobie klona.
Ratunku, Ratunku. Jakiegoś? Mam nadzieję, że gdzieś go widzę.
Kradnę karkerkura, ale fajnie. Czurny. Przestańcie. Dobra.
Kradłem, S.
Okej, fast leci.
Co jest?
Szybko, czekam, uciekam.
Nie! Gość kradnie ci kleteira.
Moją?
Nie.
O, już się wystrałem. Dobra, przekładam sobie brainroty, ale nie wiem, czy mi się chce. Cicletera i bicicletera.
10 milionów?
Dobra, ja wchodzę na swój pyw. PV-eczek.